Hejka, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj zajmujemy się górą. Dobra, to zajmiemy się tutaj rzeczką. Mam operatora, więc pójdzie nam szybciej niż zwykle. Chyba tak jak mieć dwie ręce. Czekajcie, bo ja tu. Dobra, jak tam się coś rozpadnie, to już. O, jeszcze tu briczek jeden. Dobra. Tak. Płytka. Dobra, no tutaj na razie przystopujmy z tymi płytkami. Może tutaj dam jeszcze, ale to za chwilę, bo tutaj musimy zrobić taki otworek. A tu będą tajle. Dobra. Tutaj i taką rzeczkę tu będziemy do końca robić. Potem sobie to ładnie już poza kamerą zrobię, bo to trudne będzie zrobienie tego brzegu. Ale to tam. Brzeg to nie jest taka ważna rzecz. Początkowo miał stać ten mój projekt, który robiłem już odcinek, ale zrezygnowałem z niego. Za drogi. Dobra. Tutaj ten. Skończy mi się te tajle, więc średnio, ale coś tam jeszcze. Dobra, i teraz chcę zrobić brzeg takimi, czekajcie, o, takimi klockami ciętymi. Teraz tu sobie to jakoś, nie wiem jak to, możemy pod spód dać małe płytki, ale to już zrobię zielone. Najwyżej później to sobie wymienię. Gdzie ja miałem zielone płytki? Dobra, robimy żółte. To tylko tu też spód, więc o, tak.
Coś tu mi się tu, o. Tak. Tak. Dobra, wezmę tutaj chyba już tym będę kontynuował, bo szybciej wyjdzie. A czas tu też jest ważny, bo nad tą rzeczką trochę chyba już pracujemy. Dobra, na chwilę tyle zrobimy. Tu dokończymy, żebyście widzieli. O. Tak postawię. Dobra, pierwszy idzie super. Teraz tu jeszcze trochę zrobię. Dobra. Tak. Dobra, ja tutaj... Dobra, słuchajcie, mamy jeszcze trochę zapas czasu. Ja tu ten zrobimy sobie chociaż ten brzeg. Tutaj takie płytki pójdą. Fajnie, ten brzeg w sumie będzie tutaj dużo ściętych płytek. Ale to tam. Tu by mi się jakieś bryczki przydały, czekajcie. Ale ich tu wystarczy.
Ten nie pasuje tu. Mamy czwórkę i jakąkolwiek jedynkę. O. Tak. I tu teraz warstwę. No. Kończy mi się pomału te płytki, więc tak. Jeszcze do wyrównania terenu trochę tu przyjdzie mniejszych tam detali. Ale to już pod koniec tej rzeczki, bo tu dzisiaj jeszcze pewnie za dużo nie wybudujemy. A, no widzę na czas, 8 minut, więc szybko dodamy tu w minutę jakieś, nie wiem, to już potem. Dodamy tu proste roślinki, parę listków. No dobra, to w drugim odcinku z budowy rzeczki, więc zrobimy to, więc pa!